Właśnie jesteśmy w trzecim dniu naszych obchodów Dni Gminy Kosakowo. Dzisiaj jesteśmy w Kosakowie, centrum naszej gminy, stolicy naszej gminy, przy Górce Kosakowskiej, która łączy naszych wszystkich mieszkańców, ale również otwarta jest na gości spoza gminy, także spoza granic Polski. Mieliśmy piękne 3 dni, jeżeli chodzi o koncerty. Rozpoczęliśmy od 27. Festynu Kaszubskiego, od tradycyjnego pochodu przez Rewę. Ulicą Morską przechadzaliśmy się od kościoła w Rewie. Zarówno w Rewie, jak i wczoraj w Mechelinkach. Muszę powiedzieć, że wczorajszy koncert w Mechelinkach zespołu Zacznij od Bacha był niesamowity. Były to piosenki z repertuaru Zbigniewa Wodeckiego, naszej ikony muzyki rozrywkowej na najwyższym poziomie. Tak więc był to przepiękny koncert, a dzisiaj ponownie cała seria koncertów w Kosakowie, poczynając od chóru Morzanie, od orkiestry dętej gminy Kosakowo, ale też będziemy kończyli gwiazdą wieczoru, czyli Andrzejem Piasecznym. Jesteśmy cudownie zadowoleni, świętujemy Dni Gminy Kosakowo, a także 800-lecie naszych miejscowości, czyli Dębogórza, Kosakowa, Pierwoszyna i Mostów.